Witajcie, witam was, to znowu ja, Lelek. Witam was już w kolejnym Let's Playu serii GTA 3. Dzisiaj przejdziemy sobie misję dla Raya. Tak. Weźmiemy sobie wóz strażacki. Ten, który tu zostawiłem po ostatniej misji. Tak. Powiem wam tak, no misję dla Raya. Powiem wam, że taka trudność, jaką mi sprawia, to jest właśnie ta pierwsza misja. Bo tu jest... Zresztą zaraz zobaczycie.
That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns dead evidence. He just squealed. He's under armed protection in Witch's property down in Newport, some apartment behind a car park. Torch that place. That's it. Flush him out and you hunt him down. Make sure he never talks to nobody.
Tak, jak widzicie, musimy zabić tu świadka. Tak, ten wóz strażacki nam się tu przyda. Nawet nie... Kurczę. Teraz dopiero jak próbowałem przejść tą misję jeszcze raz, to sobie zdałem z tego sprawę, że on nawet całkiem, całkiem przydatny tutaj jest ten wóz strażacki. A nigdy, nigdy tego tak nie próbowałem. O, zatrzymujemy się. Tak, ten świadek przebywa tam. Musimy to, co on mówił, że podpalić mieszkanie. Tam trzeba po prostu wrzucić granat. To jest właśnie to, co mi sprawia problem, żeby trafić tamtym granatem. To nie jest aż takie łatwe. Tutaj staję tak tym wozem strażackim, dlatego że ten świadek będzie próbował uciec stąd właśnie, z tego garażu. Tego dobrze jest sobie zostawić. Trzeba stanąć tu mniej więcej właśnie gdzieś tak, żeby trafić. O, właśnie. Właśnie to mi tu sprawia problem. O, udało się. Nie mam jakiegoś takiego sprawdzonego sposobu, gdzie się ustawić. Teraz goni nas policja. Jak on zginie. O. Właśnie. Możemy sobie teraz tu wejść. Wziąć. Nie za dużo widać. Trochę kałasznikowa zostało. Dobra, no i to tyle w tej misji. Jedziemy po następną.
O, nawet fajna muzyczka. Tylko o. Tak, jedziemy z powrotem do parku Belleville. Do tych publicznych toalet w parku.
Hey, kid, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said he'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up. <coughs> So, good luck.
Tak, ta misja też jest taka trochę dość jedna z trudniejszych, bo tam będą nas atakować właśnie Kolumbijczycy, którzy mają bardzo dobrą broń, znaczy nie wszyscy, tam chyba dwóch z nich ma M16, która akurat ta broń w tej grze jest no zdecydowanie, to jest najlepszy karabin, jaki jest w grze. Lepszy akurat jest tutaj niż AK.
Really says something important about texture, don't you?
Większe zadaje obrażenia bardzo.
Listen to this next movement while enjoying a fine Chardonnay and a warm brie at my summer retreat.
No, z jednego magazynka można, myślę, nawet ze dwa samochody wysadzić nawet, strzelając. Także tutaj trzeba uważać właśnie. Ale mamy tu trochę dodatkowej broni. Kolumbijczycy będą szli od tamtej strony, tam za tego hangaru. Stamtąd przyjedzie jeden samochód i... Nie, dwa samochody dla Kolumbijczyków.
Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow-belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
Tak, tutaj możemy sobie akurat wziąć trochę dodatkowej broni. Mamy nawet M16, 60 naboi. Tam jeszcze sobie ewentualnie możemy wejść, ale teraz już jest trochę... O, tutaj przede wszystkim pancerz. Oni to będą zaraz zaznaczeni na mapie. Tam, żeby wejść, trzeba by sobie coś najlepiej podstawić. Ale to już wezmę sobie później. Tylko tak w ramach już po misji.
Tak.
You want the chainsaw, gringo?
Musimy tu uważać zdecydowanie na nich. Zostało dwóch. Jeden. No dosyć niebezpiecznie jest. Dobrze, że są zaznaczeni. Weźmiemy sobie AK. O. Tak. Zabici są już wszyscy. Teraz możemy w tym momencie, jak podejdziemy do tego gostka, którego tu chroniliśmy, misja się zakończy i ta bazuka i ta koktajl mołotowa znikną stąd. Ja tu proponuję jeszcze, zanim podejdziemy sobie do niego, tak żeby sobie wziąć trochę, spróbować sobie tu czymś podjechać. Nie wiem, czy da się wskoczyć na... Kurde, nie ten przycisk. Czasem tu stała ciężarówka bez tego dachu i było łatwo na nią wskoczyć, ale tutaj też można spróbować w ten sposób. Na to, na to, na to. O. Można też, o właśnie, udało się. I wziąć sobie trochę bazuki za darmo, bo normalnie ona tu będzie można ją od zakończenia tej misji kupić, z tym, że bazuka jest droga chyba 25 tysięcy za nabój, a tak mamy darmową bazukę. No i podchodzimy do niego.
Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lockers. Leave the cash under the bench. Now get out of here. I'll handle the cops.
Tak, no jak widzicie, udało nam się, przeszliśmy kolejną misję dla Raya. Tak. Zostawię ten samochód, bo on jest dosyć wolny. Czyli tu podjechały trzy samochody, nie dwa. Wezmę sobie tego Carter Chryslera, czyli ten Chryslera, krążownik kartelu. I pojedziemy po Raya, do Raya po następną misję. Ale może po drodze Skoczymy sobie do naszej kryjówki. Pozdrówko. I przy okazji sobie może zapiszę grę. Na wszelki wypadek, gdyby coś.
Know what time it is, don't you? It's time to shake it up with me, Tony, here on...
Chociaż mam nadzieję, że powinno się udać. No akurat i tak to musiałem podjechać i tak, także idziemy sobie do Raya.
Flashback FM, where every night's a dance party. This is Tony on Flashback FM.
Tu już jak widzicie, no są zdecydowanie takie bardziej trudniejsze misje niż wcześniej.
Liberty City's home for the best in disco, electro, and new wave.
Chociaż nie są one jakieś strasznie trudne, ale jednak trudniejsze na pewno od tych, co były na początku. No ale tak jest zawsze w każdej grze.
I know a real important man in town, a soft touch with, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them. He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him at a morgue party or something. The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out. When you've got it all, leave it in the car and torch it. We're both going to do pretty well out of this, kid.
Tak, musimy tutaj zbierać dowody, taranując pick-upa. Samochód się Bobcat nazywa. On w Portland stoi taki samochód na plaży. To jest jedyny samochód, jaki tam stoi. To jest zaraz pod tą willą, znaczy nie dosłownie pod, jakby obok tej willi, no ale niżej. Tak, tu zdecydowanie przydałby się nam jakiś bardzo szybki samochód. Weźmiemy sobie Cheetaha. To jest taki samochód, jakie ścigały się z nami w tym wyścigu. To była pierwsza misja dla El Burro. Tutaj nie mamy jakiegoś ograniczonego czasu na tą misję, ale zacznie nas gonić policja już chyba od pierwszego uderzenia w tego pick-upa. O, jedzie właśnie.
Wow. Sam się wywalił. Dobra, i zderzamy się z nim. Nie możemy się zderzyć z nim 6 razy i zabrać wszystkich dowodów. Musimy po kolei, bo po prostu no on... Nic by z niego nie wypadło, dopóki nie... O, tęcza akurat jest. Dopóki nie zbierzemy poprzedniego, nie wypadnie następny. Kiedyś próbowałem tak zrobić i się nie dało. Kurde. Ale się zawzięli.
Oh, 1983. I played the trumpet a lot back then, if you know what I mean. I wonder what happened to Marcel. Every night at all the clubs. God, that one night, was it Marcel? Rosemary. Oh, sorry, having one of those flashback, flashback, flashbacks.
Uciekamy, uciekamy. Co by tu wziąć? Cokolwiek. Kurde. Zatrzyma się czy ucieknie? No to mamy teraz taki sam samochód, jaki gonimy. Przynajmniej mam pewność, że raczej nie będzie szybszy od naszego. On chyba nami teraz nie powinien uciec. Wow, ale się...
This one reminds me of waking up on a
Tu jest niebezpiecznie, możemy wypaść z mostu do wody.
What's his name? The one with the highlights and the mascara?
O, teraz już trochę bezpiecznie.
He was wearing this great jacket with shoulder pads, and he started playing along to this song on a kazoo.
No, jedziemy trochę szybciej. Aż. Jednak ciężko jest tym samochodem. O, kurczę. Ciężko jest tym samochodem. O, wywalił się. Prawie. Kurde. No nie, no, ale mam szczęście. Wywalił się do góry nogami. Weźmiemy sobie coś innego. No. Ciekawe, czy się podniósł, czy gra go gdzieś wygenerowała w innym miejscu.
Wyczytałem, że ten samochód, oż, właśnie ten, którego gonimy, on jest wszystko odporny, czyli że jest odporny na... Moglibyśmy do niego strzelać, strzelać z karabinu, strzelać z miotacza ognia, granatami rzucać w niego, obijać się o wszystko, strzelać nawet z czołgu i nic by mu się nie stało. Kiedyś coś gdzieś tam wyczytałem, że właśnie, że można, da się go zdobyć jakoś, złapać. Ja kiedyś spróbuję nagrać taki odcinek. O, nie da się do niego wsiąść. Przynajmniej. No, chyba nie da się go zdobyć. Trzeba zniszczyć nasz samochód. Nie, tak mi się zdaje, że gdzieś coś kiedyś wyczytałem, że da się go zdobyć, ale teraz widzę, że nie da się do niego wsiąść, także nie wiem, czy to była prawda, czy nie. Możliwe, że to nie była prawda. No nic, to nie jest w tym momencie istotne. Kiedyś może zrobię takiego, jeśli znajdę tam, bo to jest kilka podobno takich samochodów. Zrobię ewentualnie, jedziemy po następną misję dla Raya. Zrobię ewentualnie taki jeden odcinek o takich właśnie unikalnych samochodach w GTA 3. Tylko trochę może się dowiem więcej na ten temat, jak to tak naprawdę jest, bo to była taka niesprawdzona informacja. Także no. Bierzemy następną misję.
I think my partner's a rat. We gotta shut him out permanently. He goes fishing out of his boat near the lighthouse on Portland Rock most nights. Steal a police boat. Make sure his backstabbing plans are sunk. I want him sleeping with the fishes, not eating them.
O, tu jest samochód.
Breakdown, you're listening to Flashback FM.
Kurde, ale ta policja się musi wszędzie napatoczyć.
You live in the boring suburbs, but dream of living in a lonely castle on a windswept You long to trade in your sweatsuit for a 100-pound suit of armor and swap your SUV for a noble stallion.
Tak, policyjną łódź weźmiemy sobie tutaj. Skorzystamy z takiego małego skrótu.
Do you eat microwave dinners? All the while wishing you were roasting a suckling pig at a pagan banquet.
Kurczę, przydałoby się zdrówko. No trudno.
Is your next ideal home a boat?
Spróbujemy, może się uda tak.
Well, get ready, Liberty City!
A, zjedziemy sobie.
Tylko musimy uważać. Tam jest też paczka na tym, ale to nie jest dla nas teraz istotne. Bierzemy łódź. Płyniemy do latarni morskiej i musimy załatwić kolegę tego Raya. Podobnie jak w tej misji, w której musieliśmy zabić tego reportera. Tam widzimy, stała łódź policyjna. Przy tym, tam gdzie odpływaliśmy kiedyś z Marią i Asuką. Ale nie wiem, czy on tam stoi zawsze, czy jak to jest z tą łodzią. Musimy tu opłynąć to molo. Nie, to nie jest molo, to jest... Molo to jest z tym. No, jeśli dałoby się tam pod spód wpłynąć, to chyba się nazywa wtedy molo. Chociaż nie wiem dokładnie, nie wiem, jaka jest definicja słowa molo, także. No. Tu jest ten kolega Raya, musimy na niego uważać. On tak sobie łowi ryby. W sumie prostszy. Prostszy sposób. Tak, musimy go... Masz. Musimy na niego właśnie uważać. Strzelamy. Uważać na te beczki, które on wyrzuca. Ła. O. O. I zabiliśmy go. Dobra. Wracamy do... Na przystań. Na wyspę Staunton. Bo opłyniemy sobie łodzią, a co? O, to jest molo chyba. To drewniane właśnie, a tamto to jest po prostu część doku chyba. Ja może sprawdzę później dokładniej, jaka jest definicja słowa molo. Ewentualnie to wyprostuję w którymś z późniejszych odcinków. Bo nie wiem, tak szczerze mówiąc, nie sprawdzałem nigdy, co to znaczy dokładnie molo.
O, został nasz samochód nawet. Widzimy, trochę wzburzone jest to morze. No to jest chyba morze, bo zatoka to chyba nie jest. Z tego co wiem, to w zatoce to chyba nie ma fal. Chociaż też nie wiem, nie jestem tego pewny w 100%. Nie no, w zatoce w sumie też chyba mogą być fale. O, tu widzicie, jak wpadniemy sobie do wody, jesteśmy blisko tego, to nas automatycznie gra wystawi na ten, na ląd. Z tym, że no widzieliście, że straciliśmy trochę zdrówka. Dobra, wycofamy się. Dobra, tyłem ciężko by było. A, tu mamy nawet lepszy samochód. Aha, nie mamy. Dobra, weźmiemy sobie Yakuza Stingera. On stoi tutaj zaraz po prawej za winklem i tam po lewej zresztą też. Aż nie stoi jednak. A, nie wiem. Czasami stoją, czasami nie. Tego weźmiemy. Jedziemy po ostatnią misję dla Raya. Tak.
You useless bastard! You totally messed up! My ass is on the line, and you can't even kill a goddamn fly! I paid you good money to kill that witness, and he ain't dead! And today he's gonna make a federal deposition. He's being moved any second now from the Carson General Hospital up in Rockford. If he squeals, I squeal!
Tak jak widzieliście, ten gostek jednak... Co jest? Gdzie jest samochód? A, jest. Jak widzieliście, ten gostek jednak przeżył.
Remember the music? Remember the clothes? Just forget about the morning after.
Musimy staranować karetkę, ewentualnie ją ostrzelać. On wtedy wypadnie i musimy go przejechać.
I'm Tony on Flashback FM.
Mogę swoje zdrówko wziąć.
Here's one for people who were so hip.
No dobra, może damy radę. Będzie nas gonić policja. Chyba 3 gwiazdki. Dwie. Sama się uszkodziła. Wystarczy, że się zbliżymy do niej. Nawet nie musimy jej uderzać.
Aż wypadł z niej. O. Gdzie leży tu? Musimy go przejechać parę razy. O! Udało się za pierwszym razem. Bardzo szybko chyba był spędzony i dlatego. No, jak widzicie, przeszliśmy. R zniknęło. Przeszliśmy wszystkie misje dla Raya. Doładujemy się zdrówkiem. Wrócimy do naszej kryjówki. Zapiszemy sobie i to będzie koniec tego odcinka. Tak. W następnym odcinku przejdziemy sobie misję dla tej literki D, czyli dla Donalda. Także no cóż, do usłyszenia już w kolejnym Let's Playu.